Halo, witam! Sims cztery dzisiaj. Kontynuujemy tu, gdzie skończyliśmy ostatnio, bo mam ochotę trochę pograć, a y, mam czas, więc skorzystam sobie z tego i w sumie możemy zrobić sobie od razu zimową fiestę. No tak myślę, czemu nie, byłoby fajnie zrobić taki wystawny posiłek, więc w sumie Hope, która lubi gotować, mogłaby sobie to przygotować. O, kolacja z szynką. A weź taką z indykiem, taką dowaloną zrób. Ty możesz pozapraszać ludzi. Weź zaproś Igiego, niech on przyjdzie. Zaproś Christophera. Christopher gdzieś tu jest, matko. A Rory? Rory też gdzieś tu jest. Skup widok kamery, super. Utwórz grupę. Proszę bardzo. O, i jego możemy dodać do grupy, proszę bardzo. <laughs> Podejdź tutaj razem. Hop to niech gotuje po prostu. Zróbmy sobie święto, skoro już wszyscy tu są. No tak, ty wziąłeś sobie ciasto oczywiście. Nie no, weź poczekaj. Usiądźcie wszyscy po prostu. Poza Hope, bo niech ona po prostu, no nie wiem, gotuje. W ogóle gdzie jest Christopher? Teraz udaję, że wcale nie miałam przerwy, ponieważ moja mama zadzwoniła. Pozdrawiam cię cieplutko, mamusiu. A, bo ty miałaś dni, dzień wolny, Hope. Dobra, ale to dobrze, że miałaś dzień wolny. W ogóle, o, jest Christopher, dobrze. No może tak, może weź się, no nie, na przykład, nie wiem, przebierz. Harpera, jakbyś ty się przebrała, jakby Orion też się przebrał, to ja bym była bardzo, bardzo wdzięczna. Dobra, świetnie. O, dobra, świetnie. Mamy żarcie. Złap porcję razem. Liam, nie obchodzi mnie to, że właśnie skończyłeś jeść. Zjesz jeszcze raz. Kocham, że jest rodzinny obiad. <laughs> Ci się bardzo przyjaźnią, tak, wcale nie jesteście małżeństwem, nie? Ale jest rodzinny <laughs> obiad pod tym obrazem. I ten piesu tutaj. No, mam nadzieję, że wam smakowało, mam nadzieję, że było wpyte. W sumie ty mogłabyś dać jakiś prezent na przykład, nie wiem, weź daj prezent. Yy, o, przysmak na poprawę zdrowia, to się przyda. Daj mu prezent. Ty masz teraz psa, to, to masz. No i superancko. Mam nadzieję, że wam się podobało święto i, i jest wpyte. Znaczy mówię oczywiście Simom, nie? I w sumie, to czekaj, zróbmy tak. Rozwiąż grupę i teraz dodaj do grupy pana Christophera. Ci poszli rzucać piłkę. Ej, w sumie oni lubią ze sobą rzucać tę piłkę. Już co, co, jak, co jakiś czas, cały czas oni to robią. No i dobra, ja bym chciała. Jest zamarznięte, da się łowić? Kurde, nie można łowić. Ech, to jednak, jednak nie. Zostałeś ty i smutne talerze. Zgadnij, kto będzie zmywał. <laughs> No, możesz potem przytulić piesa. Ty śpisz, tu jakiś telefon. Może pójść spać tak, no nie wiem, normalnie, na górę. No tak, Orion następny dobry. Harper, ty też. Bo jacyś tacy niewy- niedospani jesteście wszyscy. Ja nie wiem, co z wami. Sawana dzwoni. Teraz wy się staracie o dziecko. <laughs> Ej, ja totalnie, ja wiem, że jak powiem nie, to chyba nie jest dobry pomysł, to oni się nie, nie będą starać o to dziecko i nie będzie tego dziecka, a tymczasem Orion ma dziecko, nie? Ale ja totalnie bym powiedziała, że nie, bo, bo Orion, Orion jest na nie. Pewnie masz rację, dzięki za sprowadzenie mnie na ziemię. Nie, ja totalnie to widzę tak, że skoro Sawana się zdenerwowała, że, że Orion ma dziecko, znaczy, że będzie mieć dziecko z Hope, to nie jest tak, że ona zaforsowała z mężem, tylko to mąż zaproponował, że może będą się starać o dziecko, nie? I Sawana tak trochę nie wiedziała, trochę doszła do wniosku, że zapyta i w sumie Orion jest na nie, więc Sawana też będzie na nie. A kupiłam namiot w ogóle, bo tak myślałam, że może w międzyczasie pojedziemy na jakiś biwak, ale trochę na razie się nam nie składa, więc jeszcze nie pojechaliśmy na żaden, ale może, może kiedyś pojedziemy, bo tak widzę Oriona jako osobę, która lubiłaby biwaki. No ale dobra, na razie to pewnie co? Widzimy się rano. O, trzeci trymestr za trzy godziny. No to totalnie będzie rodzone w tym odcinku. No ale na razie to do zobaczenia rano. Trochę mnie bawi ta Sawana, nie? W sensie to było strasznie niespodziewane, że ona zadzwoni, bo, bo się okazało, że, że mąż z nią coś tam, coś tam jednak dzieci, coś tego i w ogóle. Ja mam ogólnie już pomysł na to wszystko. Jakby wymyśliłam sobie, jakbym chciała, żeby to wyglądało. Nie mam pojęcia, czy to wyjdzie, ale pomysł jest. I, i co? I zobaczymy. Zobaczymy, czy to wypali, zobaczymy, jak to wypali, zobaczymy, co z tego wyjdzie i tak dalej. Idź do pracy. Masz nowy strój wędkarza. Niesamowite. Ten Liam jak patrzy za nim przez te drzwi. Dobra, Hope. W sumie, bo ty masz... Aha, bo ty masz ogrodnictwo... Hmm. Ty nie masz jak być tego... Nie, no to może trochę masz, bo ty masz tutaj rzeczy. Słuchaj, groszku nie mamy, pietruszkę mamy, zaraz zobaczymy. Zobaczymy, czego nie mamy, ja to posadzę. Bazylia, szałwia, pietruszka. Świetnie, możesz? Aha, jest za zimno na sadzenie roślin. Ale fenomenalnie. Boże, ja już myślałam, że ty zasadzisz, że jakieś umiejętności zdobędziesz. Możesz w internecie na przykład? Aha, wymaga drugiego poziomu, no to ja próbuję zdobyć drugi <laughs> poziom. Haha. Dobra, trudno. Proszę bardzo, stwórz kompozycję kwiatową, na przykład, no nie wiem, stokrotka. Poucz się trochę układania kompozycji kwiatowych. Może, bo ja bym chciała to ciebie pchnąć jakby, jeżeli dostaniesz awansy i tak dalej, to w tę stronę właśnie układania kwiatów. To by było super, jakby się udało. A ty grasz na gitarze i w sumie nie mam pojęcia, dlaczego to robisz. Dobrze, możesz pogłaskać piesa, możesz sobie coś wziąć do jedzenia w takim razie. Weź resztki. Ty mi powiedz, kiedy twój chłopak to może przestanie być nastolatkiem? Mam nadzieję, że niedługo, bo chciałabym was wprowadzić do siebie. Orion wrócił i jest zeźlony, bo, bo jest śpiący. Dobra, prześpij się chwilę. Chociaż w sumie jak wybuchniesz, zablokuj drzwi dla wszystkich. No wstawaj, bo ja chcę, żebyś wybuchnął. Ciekawe, czy się energię naładuje, jak skończysz. Zostawię ciebie takiego wybuchniętego na razie. W sumie kupię ci to, co bym ci kupiła. Kupiłabym ci to, bo dlaczego nie? Ja bym chciała... O właśnie, ja bym chciała mimo wszystko, żebyś miał to. Nosiciel klątw. Wydaje mi się to spoko, będziesz mógł w razie czego, no, robić inne wilkołaki, jakbym chciała i potrzebowała. A na razie to ja potrzebuję, żebyś ty się ogarnął, sobie tam pobądź. Powiem wam, że dalej nie wiem, co z tą półką. I dalej znikają rzeczy z tej półki. Nie, no ja chyba coś z tym zrobię po prostu, żeby... Eh, nie podoba mi się, skoro, skoro tak się dzieje, to mi się to nie podoba. Ja zrobię to tak, w ogóle gra się tnie, proszę przestać. Ja zrobię to tak. Ej, podoba mi się bardziej w ogóle. Kurde!
Czemu od razu tak nie zrobiłam? Muszę się częściej denerwować normalnie. Dobra, proszę tak, proszę tak. W ogóle Karla przyszła. W sumie możesz ją zaprosić do środka. Jak tam Orion? Jak tam ci idzie bycie wściekłym? Dwie godziny. W ogóle właśnie, jako że nikogo nie ma na razie, a Orion wariuje, to może ja wam opowiem tak, taką, taką, taką anegdotę, słuchajcie. No zostaw to łóżko. Opowiem wam taką anegdotę. Nie wiem, czy zauważyliście, ale może zauważyliście, a może nie, że zmieniła się jakość trochę moich wideo. Wyobraźcie sobie, że był Black Friday jakiś czas temu. No i ja to nagrywam do przodu, bo wiem, że no moja kochana mamusia przyjeżdża do mnie na święta, no i ja muszę mieć materiały jakieś nagrane. Ty, Harper, w sumie możesz coś polepszać? Możesz. No i wiem, że mamusia właśnie przyjeżdża i że chce być gotowa, w razie czego, żeby no dla was jakby były nagrania i żeby nie było żadnej przerwy na święta, a jednocześnie, żebym mogła spędzić czas z moją mamusią i żebym nie musiała się martwić i w ogóle, no żeby było fajnie, nie? Świeżo jestem teraz po Black Friday aktualnie, tak, aż do tego stopnia nagrywam do przodu. O Jezu, była nasza współlokatorka przyszła, a w sumie zaprosiłabym ją do środka, tak dla beki. No, kontynuując, są inne nagrania, inne nagrania, może nie inne nagrania, inna jakość nagrań, bo przez to, że był Black Friday, to wyobraźcie sobie, że ja sobie kupiłam e, licencję tę płatną do mojego programu do montażu, bo była bardzo duża promocja. O, dziękuję za prezent. Części do ulepszeń elektroniki, o Boże, tak, Harper, będziesz ulepszać nam rzeczy. No i wiecie, no kupiłam sobie tam tę licencję, bo wcześniej jechałam na licencji, która była darmowa, bo ten program ma darmową licencję, taką wieczną, nazwijmy to, bo używam Lightworksa. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek to wspomniałam, ale Lightworks ma coś takiego, że ma licencję darmową, która jest super fajna i wspaniała, tylko że ma taką wadę, że nie możecie renderować wideo w H D. Jakby siedemset dwadzieścia p to jest maksymalna jakby jakość, którą możecie renderować, dlatego ja nie byłam w stanie wcześniej robić wideo z lepszą jakością. E, aktualnie już mogę to robić w H D, ponieważ mam zakupioną po prostu tę droższą wersję licencji. O, energiooszczędny, dobrze, to też zrób. Mam taką wersję licencji, która po prostu jest płatna, nie? Dajcie znać, czy, czy widzicie różnicę, czy w ogóle zauważyliście różnicę, bo to już od chyba kilku wideo już jest. Tak mi się wydaje, bo tak jak montowałam, to już, to już na tym nowym tym. Więc to koniecznie dajcie znać, jak, jak, czy, czy widzicie różnicę, czy czujecie, czy nie czujecie, czy wam to obojętne było. No i no jestem ciekawa, nie? Jestem ciekawa. O, weź pomontuj jakieś masowe maszyny do recyklingu wody. O, pojemnik do kompostowania. Słyszałam właśnie, że właśnie tu może, może nastąpić samozapłon, jeżeli się tego, tego używa. Wszędzie można jakieś tam recyklingowe rzeczy pomontować, bo jak mamy te, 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 te plany działania, gdzie one są. O, tu jest ekologiczne urządzenia. To może dobrze by było trochę, trochę pomontować tych rzeczy. Skoro Harpera się na tym zna, I Harpera umie. O, mocne krany też możesz zamontować. Tym bardziej, że Harpera zawsze była taka bardziej majsterkująca. W ogóle, cześć, dzień dobry. Aha, uciekaj. Czy ty znowu wybuchłeś? Jezu Chryste, Orion. No ale tym razem nie jest na ciebie aż tak zła. Przeszukaj teren, proszę bardzo. Trzeci trymestr już jest, dobrze. To ty w sumie... W sumie to ty jutro będziesz chyba rodzić? Tak mi się wydaje. Aktywuj super szybkość, dobrze. A pokaż mi też super szybkość, podejdź tam. O kurde. Dobra, faktycznie rozu- rozumiem, dlaczego może być to super szybkie. <laughs> Dobra, ale szukaj sobie rzeczy. Idealnie stoisz na tym, przeszukaj, świetnie. Ja kiedyś zgromadzę te kolekcje, zobaczycie. Jezu, czemu ty jesteś tutaj w tym pomieszczeniu? Nie no, wyjdź z tego pomieszczenia. Ono to w ogóle powinno być zamknięte dla wszystkich. I, i chyba, chyba było. To też było zamknięte dla wszystkich. Idź spać do swojego pokoju. Harper poszła spać. Orion wariuje. Przeszukaj teren. Dobrze, mam nadzieję, że Hope się sobą zajmie. Dobra, ty się zmieniłeś w człowieka. Świetnie, będziesz mógł posprzątać tutaj to. A ty w ogóle generalnie się będziesz tak poruszać, jak powalony. Nie, to może ja ci wyłączę na razie tę super szybkość, bo ty tak turbo szybko biegasz, że aż mnie to... <laughs> Aż mnie to rozstraja w pewnym kontekście. Dobra, ale sobie zjedz elegancko, można pełnić miskę, proszę bardzo. Greg cię nie lubi, nieprzyjazne stosunki, super, super, świetnie. Zaczął się poród! A, yy, myślałam, że to nastąpi jutro, ale nastąpiło to teraz. No tak, panika rodzica teraz się załączyła. W sumie zastanawiam się, czy ja chcę, żebyś ty rodziła w domu, czy ja chcę, żebyś ty rodziła w szpitalu. Ja bym chyba chciała, żebyś ty urodziła w domu. Ej, ja ci totalnie na zaś kupię chyba trzy, bo wiem, że jest jakaś szansa na to, że mogą się trzy dzieciaki urodzić, jak się ma te wszystkie bonusy i w ogóle. A ja chcę, żeby to była ta konkretna kołyska. W ogóle to też jest rada na, w razie czego dla was, że jeżeli macie sima w ciąży i jeżeli on miałby urodzić więcej niż jedno dziecko i chcecie, żeby on miał konkretną kołyskę, to wyobraźcie sobie, że jeżeli sim rodzi, no i macie tylko jedną taką kołyskę i się okaże, że na przykład ma trojaczki, to jedno dziecko ma taką kołyskę, a jak nie kupicie pozostałych, to dziecko jakby pozostałe dzieci mają inne kołyski. Chodź, będziesz rodzić. Przez to, że mają inne kołyski, to w ogóle nie można ich zmienić, bo uwaga, dzieci są kurde przedmiotami. Tak, tak, tak to jest, tak to bywa. Dobra, Hope, dawaj, rodzimy. Co jest, kurde? Co, co to był za efekt? Dawaj, mordo, możesz w ogóle obserwować poród czy coś? Sprawdź, czy możesz... <laughs> To może nie. Dobra, ale bądź tu po prostu. Córeczka! Jezus! Boże! Tak! Tak! Dobra, dobra, dobra. Yy, ja miałam zapisane imię w ogóle, jakby się urodziła córeczka. Czekajcie, ja, ja to znajdę. Gdzie to jest? Mam! Juliet! Będzie Juliet! Jezu, mega chciałam dziewczynkę. Jakby mam nadzieję, że urodzi się, urodzą się może bliźnięta, ale bardzo, bardzo chciałam dziewczynkę. Bardzo, bardzo. A! <laughs> <laughs> Dobra, dobra, dobra. Ja na to też byłam przygotowana. Byłam przygotowana z trzema imionami dla dziewczyn i z trzema imionami dla chłopców tym razem, bo bardzo się jarałam tym, że, że chłop jest w ciąży. Więc będzie Charlotte. Mamy Juliet i mamy Charlotte. O, jak widzicie, dziecko od razu się zaslotowało tutaj, nie? Słodziaczki, dzieciaczki. To tę kołyskę już możemy sprzedać, to, to akurat dobrze. Dobrze, przytul. To, to, to dziecko też przytul. I w ogóle właśnie będę chciała nakarmić te, te dzieciaki od razu. Jedno i drugie. Myśl o członku rodziny, świetnie. Jak się czujesz, Orion, z tym, że masz dwie córki? Czujesz się pewnie śpiący, więc na razie idź sobie <laughs> spać. No ale tak, masz dwie córki. I ja jestem przezachwycona tym, że są dwie córki. I ja bardzo cicho liczę, że chociaż jedna z tych córek będzie wilkołakiem. Co prawda trochę wątpię, ale no tak, bardzo głodna. No już karmię, już karmię, spokojnie. Cicho liczę, że... Gunner! <laughs> Gunner! Piesu, dlaczego uciekłeś? Przecież tak się tobą zajmowałam dobrze. Yy, dobra, ja bym chciała. Gdzie jest piesu? Opublikuj ogłoszenie. Tak, opublikuj ogłoszenie o piesu. Dziecko cały czas płacze. O, Harper przyszła. Jezu, dziękuję. Weź zmienię pieluchę. Dobra, cieszę się. Świetnie, wspaniale. Idź spać na razie. Ty opublikuj to ogłoszenie. Mam nadzieję, że piesu się znajdzie. Ja naprawdę cicho liczę, że będzie chociaż, chociaż jedno małe wilkołaczątko. A jak nie, to po prostu poprowadzimy tę historię w inną stronę. Jakby nie każdy musi być u nas w rodzinie wilkołakiem, nie? Aczkolwiek wiem, że jak ma-, są małe wilkołaczki, takie małe, małe, tyci, tyci, nie? To, to one wyją i one płaczą, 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 płaczą i nagle jest takie au i to jest absolutnie przeurocze. A smutny wilk, no, no, no nic nie poradzę, nie? O, ale macie głęboką więź przez to, że wam się dzieci urodziły razem, to, to chociaż tyle. Jezu, ale jestem taka ciekawa, jak, jak one będą wyglądać w ogóle. Ej, totalnie chcę zrobić teraz taką typową rodzinną rozgrywkę, tylko po to, żeby się właśnie dowiedzieć, jak one będą wyglądać. Ja totalnie chcę to wiedzieć. W ogóle, czy ty skończyłeś tę kolekcję? Nie, jednej rzeczy ci brakuje. Uuu. No dobra, ale na razie to ty do pracy idziesz, więc idź sobie do pracy. Tak, tu dziecko teraz płacze. Też nie słyszę, żeby robiło au, więc chyba, chyba żadne dziecko nie będzie wilkołakiem. No dobra, ale mam dwie dziewczynki, więc to, co, to, co chciałam, to i tak będzie, będzie robione, bo ja bardzo chciałam dziewczynkę, bo mam taką po prostu uroczą historię. Znaczy nie wiem, czy uroczą, ale historię, którą po prostu chciałabym zrobić dla, dla dziewczynki. To teraz, teraz mogę wybrać którą, nie? <laughs> Jaram się, jaram się ludzie po prostu. Ja jestem zachwycona, ja się cieszę, jest superancko. Wszyscy są smutni, bo piesu zaginął. Tak, tak trzeba żyć. Ej, beka, bo jak się wejdzie w ogóle w drzewo genealogiczne, to nie ma Grega tutaj w tym. Ale śmiesznie. Czy ty możesz to zasiać? Nie, dalej nie możesz. Kurde! Żyję marzeniami, że kiedyś będziesz mogła. Dobra, elo, dziecko płacze znowu, brudna pieluszka. Proszę bardzo. E, kto, któreś było au? Halo? Które zrobiło au? Juliet, czy ty zrobiłaś au? Ja słyszałam to au. Jezu, totalnie Juliet robi au. <laughs> <laughs> A! Zaraz dostanę wylewu, ale ze szczęścia. A ja aż mam normalnie łezki w oczach, bo się mega cieszę. O Jezus. O Jezu, o matko. Jezu, uwielbiam. Dobra, yy, jakie rzeczy jeszcze możemy dzisiaj zrobić? Orion, tak, dzień dobry Orion. Możesz pójść sobie coś zjeść. Jesteś bardzo smutny, widzę, że bardzo nie radzisz sobie w życiu z obecną sytuacją. Yy, z rzeczy, które chciałam zrobić, powiedzcie wy mi. Młody dorosły, dobrze. Zaproś na randkę. <laughs> Zróbmy coś z innymi członkami tej rodziny, czyli na przykład, no, z Liamem i pójdźmy na randkę z jego chłopakiem. A, i twój chłopak to w ogóle chyba odmówił tej randki. Dobrze, zrobimy to inaczej. Nie obchodzi mnie to, że on odmówił, bo ja chcę z nim iść na randkę i ja z nim pójdę na tę randkę. A chodźcie do tej biblioteki, bo nie było mnie tu jeszcze. Bo Iggy już jest tym, już jest młodym dorosłym, to totalnie mogę was spiknąć ze sobą. Ja bardzo bym chciała. Dobra, świetnie, poproś o dodanie otuchy. Pokaż mi tę, uuu, ładna bibliotekę. Ukończenie szkoły średniej. Zapytaj o wręczenie dyplomów. W sumie możesz zapytać go o to. O, poproś o radę go. On jest flirciarski, świetnie. To słuchaj, jako że jesteś flirciarski, aha. Czekaj, spróbuj poflirtować z nim. Idź do pracy. Nie no, nie idziesz dzisiaj do pracy. Możesz wziąć dzień wolny? Halo, praca. Weź chorobowe, dobrze. Weź chorobowe, bo ty teraz robisz ważniejsze rzeczy. Ty robisz bardzo ważne, istotne rzeczy. Podejdź tutaj razem do środka do biblioteki. O, flirciarski, dobrze. O, on z tobą teraz flirtuje, ale uroczo. Dobra, weź mu się oświadcz w takim razie. Proszę bardzo. Macie świetne relacje ze sobą. Dokładnie. Wiedziałam, że się zgodzi. Przynajmniej miałam taką nadzieję. No bo ja bym chciała tobie, Liam, już jakieś życie ułożyć czy coś. W ogóle co, co chwila jesteś albo smutny, albo wesoły i w ogóle e. Ale flirtujecie w ogóle. Jaką ty masz cechę? Weź cichy ślub. Tak, chciałabym to zrobić. Tylko ja bym chciała najpierw... Yy, jest to opcja poznaj, bo ja nie znam twojej ostatniej cechy, a mnie bardzo ciekawi twoja ostatnia cecha. I w sumie możecie wziąć ten cichy ślub od razu. Jest materialistą, naprawdę! No dobra, ale jesteście uroczą parą, jak dla mnie. Bierzecie ślub, jest superancko. No i, no i co? I Liam w ten sposób będzie się wyprowadzać, nie? Nigdy nie byłeś u niego w domu i teraz u niego zamieszkasz. Mam nadzieję, że podoba ci się to. <laughs> Nie, no cieszę się. Cieszę się, że Liam sobie ułożył jakoś to życie, bo był dodaniem takiej pikanterii nam do rozgrywki. O matko, ile tu jest ludzi. No i co? No Liam był takim właśnie dodaniem pikanterii nam do rozgrywki, że, że no ten Nox zmarł tak na dobrą sprawę. No i no Liam i Orion mają taką relację braterską. Ja bym chciała to rozwijać później, w sensie na takiej zasadzie, żeby faktycznie oni trzymali kontakt mimo tego, że Liam się wyprowadził. Aczkolwiek no chciałabym, żeby... Dlaczego jestem tutaj? No jednak chciałabym, żeby no dzieci trochę podrosły. W sensie teraz to ja bym chciała, żeby dziewczynki trochę podrosły. W ogóle mam w głowie taki fajny pomysł, że jak się uda, to może na biwaki będziemy jeździć razem i to będzie absolutnie przeurocze. W ogóle ciekawe co z psem teraz, skoro mnie przełączyło no, do innej rodziny. A pies zaginął, nie? Okej, pies to widzę się odnalazł w takim razie. Czy możesz go na przykład powitać? Powitaj z powrotem. Nie no, powitaj piesa. Chodź tu, powitaj piesu. Piesu, powitaj. Piesu.
A nie mogę powitać piesa z powrotem? Czemu nie mogę powitać piesa? Co jest, kurde? Harper, a ty możesz powitać piesa? A, nikt nie może powitać piesa, dobrze. To, to mam nadzieję, że możecie chociaż umyć piesa. Ale to jest dziwne, pies wrócił, ale nawet nie można go powitać z powrotem. O, Iggy dzwoni. No tak, po przyjacielsku to jasne. Ale dobra, skoro tak, coś się zacięło z tym psem. Ja nie wiem, ja nie ogarniam. O, sam, sam robisz akcję powitaj z powrotem. A wy się wszyscy zacięliście. No, teraz jest przytul. Dobra. <laughs> Odcięło się, chociaż tyle. Mądrzy simowie sami się szczaili, że się zacięli. Dobra, dzieci. A ty chcesz kontaktu, widzę. Dobrze. Gaworz z dzieckiem. Możesz nakarmić jedno i drugie przy okazji. Jezu, telefony, telefony. Rozważamy staranie się o dziecko. To chyba nie jest dobry pomysł. Dobrze, tu jedno nakarm, tu drugie. Chciałabym pokazać, że Hope mimo wszystko, poza tym, że no trochę jest toksyczna w związku, to, to nie jest złą osobą, nie? Że mimo wszystko po prostu ona... U niej toksyczne jest to, że ona jest zazdrosna, ale no prawda jest taka, że zależy jej i na Orionie, i zależy jej na dzieciach. Teraz mieszkanie w tym domu to jest dla niej trochę in, inny świat, bo wcześniej mieszkała jakby w takiej dość dużej willi, ale mimo wszystko sprzedała to dla Oriona, bo, bo jej zależy. No i teraz no prowadzi takie typowe rodzinne życie, nie? Stara się dziewczyna. Stara się być dobrą żoną i dobrą matką. Wychodzi różnie, ale taka, taka jest proza życia, nie? <laughs> O Jezu, jak się rozwalił na tym śniegu. Dobra, kiedy dziewczynki mają urodziny? Ja potrzebuję to wiedzieć. Mają jutro. Dobra, zróbmy tak, że jako, że absolutnie jestem zajarana tymi dziećmi, to dogramy sobie jeszcze do jutra. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Nie wiem, ile będzie miał ten odcinek, ale ja potrzebuję, ja potrzebuję to dograć. <laughs> Ja chcę wiedzieć, co się z tego urodzi, co się urodziło. Ja chcę wiedzieć, jak one wyglądają. Ja będę miała przerwę od grania przez, przez jakiś czas, bo no mówię, nagrywam na zapas z wiadomych względów świątecznych. I swoją drogą to, to już chyba już jest po świętach w tym momencie, jak, jak to nagrywam. Bym musiała to przeliczyć, bardzo przepraszam, nie mam pojęcia, ale yy, wszystkiego dobrego. <laughs> Smacznej kawusi, czy jak to tam się życzy teraz ludziom. Weź zmień tę brudną pieluchę. Ta Sawana to w ogóle nam spokoju nie daje. Ja nie chcę, żeby ona miała dzieci. Orion też myślę, że nie chce, ale to miłe, że ona dzwoni cały czas. Dobra, Orion, wstań. I zróbmy tak. Dobra, idź z piesem pobiegać sobie. Na razie nic ciekawego się nie dzieje, poza tym, że pies zaczął się kręcić w kółko i ty zacząłeś jeść coś. Boże, miałeś iść z psem. Rozłączam się. Nie wiem, kim jesteś, ale jesteś jajcarzem, a ja nie lubię jajcarzy w tej grze. Znaczy trochę lubię, a trochę nie. Idziemy na bieganko. Jak wrócicie, to... To mam nadzieję, że będzie następny dzień. Zresetowałeś się, prawda? Dobrze, to wracamy do domu w takim razie i to tyle. Widzimy się rano. Halo, dziewczynki. Dziewczynki śmierdzą. Wstawaj, Hope. Czy jedna śmierdzi, widzę, a druga płacze. Dobra, to przy okazji je nakarmisz, coś tam zrobisz. Orion się sam ogarnie w międzyczasie.
Dobra, teraz słyszałam bardziej wyraźnie, że któraś robi au i to jest absolutnie przeurocze. I co, poczekamy do jakiejś normalnej pory i będziemy je postarzać. Hope, jest środek nocy, zajmij się sobą, weź prysznic, zjedz coś, dotrwajmy do rana, postarzmy dzieci i zakończmy odcinek. <laughs> Tak, to jest dobry plan. Jezu, znowu wszystko płacze. Matko, zmień brudną pieluchę. Ojciec, zrób coś. Hope do ciebie idzie, porozmawiaj. To jednak nie? Nie no dobra, weź go pocałuj w policzek, no żeby nie było, że ja tak tylko gadam, że ty jesteś dobrą żoną i ci zależy, to, to faktycznie spędź trochę czasu z tym mężem, jakby o, okaż niepewność, tak, tak, tak uroczo, miło, ale poszepcz mu uwodzicielsko, potrzymaj go za ręce. No tak miło spędźcie ten czas trochę, nie? I jest Sylwester, więc Sylwestra to w ogóle totalnie spędzimy rodzinnie, jak tak widzę. No to co? Wielka chwila, chodź tu, porozmawiaj z Orionem, to, to może jednak porozmawiajcie faktycznie chwilę, albo nieważne. Zrób jeszcze takie ładne rzeczy jak ponury skowyt, ale ja bym chciała, jakby cieszę się, fajnie, że spędzacie miło czas, cieszę się. O, Harper tu jest, dobra, nieważne. Yy, Harper. <laughs> yy, ja bym chciała, żebyś postarzyła jedno dziecko, tylko zaraz, może po kolei, bo najpierw się urodziła Juliet, z tego co pamiętam, postarz, potem postarz Charlotte. Proszę mi pokazać, będziemy losować cechy dla małych dzieciaczków. Dawaj, dzieciak. Żywe srebro, świetnie. Ojejku! Jeszcze w kas będziemy was oglądać, więc zobaczymy jak, jakie tam cechy, jak będziecie wyglądać i w ogóle. Ale słodziaczki! Pokaż słodziaczka małego. Pokaż Charlotte. Dawaj, ty będziesz aniołkiem. Podoba mi się to, że mają czarne włosy obie, ale dobrze, ja bym chciała... <laughs> Mamy wilkołaka, faktycznie oficjalnie. I drugi to jest Simka. Jesteś uśpioną wilczycą. O Jezu Chryste. O Matko Święta, dobrze. I ty odziedziczyłeś na start wilko... wilkołaczego, wilkołaczą dyplomację. Ej, w sumie to jest ciekawe. Podoba mi się to. I odziedziczyłaś cechy urocze. Jakby nie rozumiem, dlaczego odziedziczyłaś te cechy, bo nie powinnaś ich mieć. Dobrze, skoro <laughs> już je masz i to jest pewnie błąd gry, to ja ci, ja ci to zostawię. No bo to są cechy w sumie dwójki rodziców, nie? I to wygląda tak, jakby to zaczęło być dziedziczne z jakiegoś powodu. Nie wiem, zobaczymy później. Chodźmy do kas na razie. Jezu drogi, jakie słodziaki. Ty masz zielone oczy, nie? No dawaj, pokaż mi. Tak, ty masz zielone oczy, ty masz brązowe, dobrze. Jakby widać, że część rzeczy była odziedziczona tu, a część tu. Macie bardzo podobne buzie, ale nie takie same. Ty jesteś w ogóle takim słodkim pryciokiem, takim pulpetem tutaj. Dobra, przybierzmy te dzieci i dajmy im jakieś fryzurki urocze i będziemy kończyć za niedługo. Ej, totalnie zniszczę sobie życie i dam im tę samą fryzurę, żeby mi się myliły. <laughs> Ale mój pomysł jest taki, że jedną ubiorę na różowo, bo mam trochę pomysł na charaktery tych postaci, mimo tego, że tutaj mi się wylosowały te rzeczy. To myślę, że to by było fajne, jakby później im się zamieniło to, nie? Że na przykład tutaj Charlotte jest aniołkiem, a Juliet jest żywym srebrem. Ja będę chciała chyba później na starość, żeby im się te cechy zamieniły, ale jeszcze nie przyklepuję tego. Zobaczymy. Na razie to jest taki, taki pomysł wstępny, nie?
No ale generalnie tutaj właśnie mamy Juliet, zrobiłem im trzy stroje. Jest strój codzienny, na gorącą pogodę i na zimną. I tutaj mamy Charlotte naszą, jej strój na gorącą pogodę i jej strój na zimną pogodę. I tak się, tak się nasze dziewczynki tutaj prezentują. I co? I będę musiała im teraz pokój zrobić. <laughs> Ale to już myślę, że wam pokażę w następnym odcinku. Liama nie ma, więc chyba przerobię po prostu jego pokój na, na pokój dziewczynek. No i co? Mamy bliźniaki. Absolutnie mnie to mega cieszy i jara. Gdzie wy jesteście? Jedna jest tu, druga jest tu. Dobrze. To mogę sprzedać w takim razie. Na razie będę się żegnać z wami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że no w jakiś sposób jesteście zadowoleni z tego, tak samo jak ja, że przegraliśmy trochę dłużej, żeby zobaczyć, jak będą wyglądać nasze małe potworki kochane. I widzimy się chyba w następnym, a ty... Aha, rozebrałaś się. To bardzo mądrze z twojej strony, dziecko. Dziękuję za uwagę, halo, żegnam i do następnego. To pa.